Witam w moim ogrodzie. Dziś pokażę Wam, jakie rabaty udało mi się zrobić przed pierwszym śniegiem w listopadzie. W tym roku wiele się tutaj zmieniło, bo od wiosny mam dużo więcej czasu niż wcześniej. I dzięki temu krok po kroku wprowadziłam tu wiele nowości. W ten sposób połknęłam tego ogrodowego bakcyla jeszcze bardziej. I teraz chcę tutaj mieć wszystkiego coraz więcej i więcej. Marzą mi się kolejne miskanty, róże, hortensje, byliny i kwiaty jednoroczne. I dlatego niezbędne są tu kolejne rabaty. Dobrze, że za chwilę będzie zima, bo w tym czasie spokojnie przemyślę sobie to, co będę tutaj robiła od wiosny. I tym wszystkim podzielę się z Wami na moim kanale. Teraz, gdy weszłam do ogrodu i zobaczyłam ten jesienny, artystyczny bałagan i te liście leżące dosłownie w każdym zakamarku, to od razu zaczęłam je sprzątać, a w tym czasie przyszły mi do głowy nowe pomysły na nowe nasadzenia i na nowe rabaty. Sama jestem zdziwiona i zaskoczona, skąd przyszły mi te pomysły do głowy. Ale przeszłam się po ogrodzie parę razy i upewniłam się, że mam sporo wolnego miejsca. Trawnik zostanie zmniejszony, a ja będę miała te rośliny, które bardzo mi się podobają. Jest wiele odmian, które warto mieć w swoim ogrodzie. Wśród nich są na pewno róże wielkokwiatowe, azalie, anemony i hortensje na pniu. Wysiałam w tym roku parę roślin jednorocznych. Pierwszy raz w życiu. W tym kosmosy, które bardzo mi się spodobały. A jest tego typu roślin bardzo dużo, więc dzięki nowym rabatom będę mogła posiać ich znacznie więcej, bo w ogrodzie u babci powinny być takie roślinki jak nagietki, nasturcja, groszek pachnący, aksamitki, maki, lwie paszcze. A co jeszcze Twoim zdaniem mogłabym wysiać? Napisz proszę w komentarzu. Za podpowiedzi dziękuję.
Może już słyszeliście, w jaki sposób wykorzystuje się zwykłe kartony w ogrodzie. Ja zbieram je od dłuższego czasu, takie czyste, bez napisu, bez taśmy, takie najprostsze. Zbieram je po to, by wykorzystać je przy robieniu kolejnego własnego kompostu w ogrodzie w przyszłym sezonie. Ale można również te kartony wykorzystać, robiąc rabaty. I pokażę Wam, jak ja to zrobiłam. Brzeg rabaty wyznaczyłam takim prostym cyrklem, czyli kijkiem ze sznurkiem. Później ułożyłam wzdłuż linii brzegowej kamienie, a na trawie rozłożyłam kartony. I jak widzicie, na razie na te kartony położyłam wyłącznie worki z liśćmi brzozowymi. Można oczywiście na kartony rozłożyć kompost, trociny, zrębki, liście, po prostu to, co macie, by to przetrwało do wiosny. Układając kartony jeden obok drugiego, kształt rabaty można zobaczyć od razu. I powiem Wam, że to bardzo praktyczny sposób, bo tę środkową rabatę powiększyłam od razu, a boczne nieco zmniejszyłam, bo chcę mieć tutaj każdą inną, o innej wielkości. I ostatecznie wyszło to tak. Jest zapowiadany w nocy śnieg, więc jeśli spadnie, to przykryje to wszystko i w ten sposób karton zacznie moknąć, przyklei się do trawy, która stanie się z czasem nawozem. I ja później tutaj posadzę swoje rośliny. Jeszcze w tym roku, gdy temperatura się nieco podniesie, a śniegu nie będzie, rozłożę na te kartony ziemi kompostowej, bo myślę, że nie od razu będą takie długotrwałe i duże mrozy. Nie zdążyłam tego zrobić teraz, ale mam nadzieję, że to jest jeszcze możliwe. Odłożenie w czasie zagospodarowania tych rabat jest bardzo praktyczne, bo przez zimę przemyślę sobie, jakie tutaj zrobić nasadzenia. Te rabaty są przecież w słońcu, więc mogą być tylko tutaj takie rośliny, które dobrze znoszą wysokie temperatury. Mam już oczywiście bardzo wiele pomysłów, ale one będą się jeszcze do wiosny zmieniać parę razy, bo to przecież nowy temat. Ale ponieważ mam już tegoroczne doświadczenie, to wykorzystam je do projektowania tych nowych miejsc. Będę chciała tu posadzić te rośliny, których jeszcze w ogrodzie nie mam. A nie mam z wielu powodów jeszcze azalii, pierysów, naparstnic, ostróżek nie mam. Nie mam hibiskusa żadnego bylinowego. Ale czy to mi wszystko się tutaj zmieści? No nie wiem, zobaczymy. Ale już sobie wyobrażam, jak będzie to wyglądało za rok czy za dwa, gdy te wszystkie rośliny będą duże i okazałe.
Tworząc te rabaty, brałam oczywiście pod uwagę łatwość koszenia trawy. Mam mały teren, więc kosiarka jest elektryczna i lekka, ale jednak trzeba nią jakoś manewrować, a przy tym nie uszkodzić jakiejś rośliny, która jest cenna i ładna. Więc może po zrobieniu wszystkich nasadzeń skoryguję mi kształt. I właśnie po to jest potrzebne doświadczenie, by nie popełnić tak kosztownych błędów. Teraz na pierwszym planie widzicie rozplenicę japońską, która po raz kolejny jest królową ogrodu. Jej kłosy o tej porze roku w tym kolorze są nadal atrakcyjne i właśnie dlatego rozmnożę ją wiosną i posadzę na jednej z tych rabat, a może nawet kolejne dwa egzemplarze, by za rok było tutaj jeszcze ładniej. Rozplenicę japońską łatwo się rozmnaża, podobnie jak inne trawy ozdobne, dzieląc jej korzenie na tyle części, ile jest nam potrzebne. I można to robić nawet w ciągu sezonu, ale jednak najlepiej to robić wiosną, w marcu, bo i tak wtedy nie widać jej, gdyż właśnie na początku marca trzeba ściąć wszystkie liście krótko przy ziemi. A korzenie można wtedy wykopać i podzielić. Patrząc z tego miejsca na ogród, widzę rabaty z różami, których nie mam tak dużo w ogrodzie, bo tylko dwadzieścia pięć. I większość z nich posadziłam dopiero w tym sezonie. Ale już jestem zarażona tymi kwiatami i też chciałabym mieć więcej tych krzewów. A teraz przychodzi mi do głowy pomysł na pergolę ustawioną pomiędzy tymi rabatami z pnącymi różami różowymi. Więc może i ten pomysł uda mi się zrealizować wiosną. Trzymajcie kciuki. Podobają mi się także o tej porze roku hortensje bukietowe, bo zobaczcie, jak ładnie teraz się wybarwiły w odcieniach brązu. Myślę więc teraz, że poszukam nowych odmian, których jeszcze w ogrodzie nie mam. A teraz już wiem, co będę robiła w długie zimowe wieczory. Będę myślała o nowych kompozycjach na rabaty. Patrząc na te worki, zdecydowałam teraz, że mogę jeszcze zebrać wiele liści w okolicy. One są mokre i ich jest bardzo dużo. I mogę zrobić z nich ziemię liściową, która w przyszłości przyda się na nowe rabaty. Wystarczy teraz, że przejdę się tu bardzo blisko i już mam parę worków więcej. A w przyszłości każda ilość będzie wykorzystana pod uprawę nowych roślin. Póki jest dobra pogoda, ja idę po liście, a Was zapraszam na kolejny odcinek. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i kliknij łapkę w górę. Miłego dnia!